Zadań mam. Elo, TościkPL. Dzisiaj nagrywam z...
Afronikiem się.
Dzisiaj robimy wielki opening. Patrzcie, ile ja mam tu rzeczy. Więc na początku odbiorę sobie monety. Big Boxa sobie otworzę. Oczywiście Afronik będzie trochę otwierał. No i teraz otwieram małą skrzyneczkę. Dobra. Ej, co jest? Zawiesiło się. No nie. O. Teraz otwieram Megaboxa. 5.
Poko.
No spoko, spoko, jest spoko. <laughs> A właśnie miałem jakieś zadanie do uleczenia. Dobra, teraz odbieramy oczywiście do szelki. Wlatują punkty, potem będziemy ulepszać postacie. Dobra. Dobra, teraz ty otwieram małą skrzyneczkę. Teraz ja otwieram dużą skrzyneczkę. Gemiki. Dużą skrzyneczkę.
Rico.
Rico. Rico, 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 Rico. Dobra, teraz to otwieraj. Dobra, otwieram. Teraz ja resztę skrzynek już będę otwierał.
Zaraz otwieram Megaboxa.
Teraz ja otwieram, bo my tak się umówiliśmy.
Ano.
Dobra.
6? 5.
5. Ale może być. Nie, nie ma. Dobra, ból aż 79. Dobra, i teraz jeszcze zostało ci jedna skrzyneczka do otworzenia, Afronik, więc mam nadzieję, że coś zrobisz. Bibi, Bibi! W ostatniej skrzynce. I oczywiście nowy zadymiarz. Następny. Puu!
Bardzo dobry opening.
No, oczywiście miałem aż tyle tych rzeczy, bo patrzcie dlaczego.
Oczywiście. Zaraz wam zagłoszę, zrobię.
Weszłem w misję i patrzcie, ile ja mam misji. Ja mam teraz ich dwa razy mniej.
I teraz będziemy dalej grać z Tościkiem zaraz. I tak.
O, czerwony smok Jessie.
I tak.
Jej!
I zrobię.
Myślałem, że ten skin już przepadł.
Mam oczywiście dużo kont. Teraz ja mam takie konto. Czyli wam zrobię pierwszy film na moim nowym koncie. Takim kanałowym jednak koncie. To już nie będzie Afronik. Mam zrobię taki odcinek, taki kanał.
No dobra.
Dobra.
Będzie spoko. Tylko powiem wam jedną rzecz, że jak tutaj spojrzycie, to jest fajne bardzo ten. Gdybym miał farta i gdybym dzisiaj jeszcze kupił ten pakiet piątego poziomu, to nie dość, żebym dostał 30 gemów, 600 monet, megaboxa, to jeszcze bym miał gemy na jeszcze jednego megaboxa przecenionego na przykład. To by było mnie stać, patrz, to...
Możesz otworzyć Big Boxa jeszcze Tościk, czy już nie chcesz?
Nie, wolę nie ryzykować, ale możemy spróbować.
A bardzo rzadkiego?
Co?
Bardzo rzadkiego nie, bo dużo mówię. Tak, ja wam
Czekaj, sprawdzę, ile mamy procent na... Ej, kurde, na rzadkiego zadymiarza nawet mamy sporo procent jak na Brawl Stars.
pokażę. Powiem tak, zrobię jeszcze, zrobię kanał.
Możesz spróbować otworzyć.
Zrobię jeszcze wam
Dobra, jalo.
Nie ma. Kurde.
Zrobię wam jeszcze taki kanał, może razem z Tościkiem, taki na wspólny.
No, może być. Może zrobimy jakąś ekipę.
I zrobimy razem z Tościkiem nasz kanał dwuosobowy. Ty, ja i Tościk. Co?
No.
Zgadzasz się, Tościk?
No spoko.
I to będzie ekipa TCT.
To będzie spoko. Ponieważ Poko jest spoko, dzisiaj trafiliśmy Poko.
Właśnie. Jeszcze Bibi.
O, jakie rymy.
Na tyle pucharków, co on ma.
Ile trafili? Pierwsza postać, druga, trzecia, czwarta. Cztery postacie dzisiaj dopiliśmy.
Jeszcze Jesse. Tak, opening dobry.
No tak.
Mógł być lepszy i mógł być gorszy.
Fajnie. Jeszcze odebraliśmy skina. Jeszcze skina odblokowaliśmy.
Jeszcze nagramy u mnie odcinek, może jutro. Albo dzisiaj.
No i na tym odcinku, może jutro też nagram odcinek właśnie z Afronikiem, jak otwieram jeszcze drugi opening, bo jeszcze trochę mam misji do zrobienia.
Jak u mnie nagramy.
To już są trochę, ale Bullem jeszcze nie grałem.
Ale jest z Bibi. Epicka.
Ej, to jest śmieszne, mam 3 misje Bullem, żeby wygrać 10 razy. XD. I do Barleya mam nawet blisko misję do zrobienia, do Nity.
A masz do Bibi?
Jak mam tu blisko, to mam Bibi. Tylko nie, bo dzisiaj dopiero ją trafiłem.
Ale czy masz do Bibi misję, czy nie? Bo to masz jutro.
I dopóki jej nie kliknę,
Jakby to było Leon, to żeby odrobił swoje małe straty.
no troszeczkę bym tę stratę odprawił, nie? Ale Bibi przynajmniej trafiłem, a Bibi jest epicka.
Dobra, ja odpadam, elo.
Dobra, więc... Ej, pożegnaj się, Afronik.
Dobra, to było tyle. Dajcie subika, łapkę w górę. Widzimy się w odcinku. Elo, minanko.
Elo, siemaneczko i...